Dobra, siema, ja jestem Vessu i zapraszam na trzeci odcinek, o ile się nie mylę, z Wiedźmin trzy Dziki Gon. Zapierdalamy przed siebie. Haja, haja! Płotko. Tu sobie ryby łowią fajnie. Ten z łukiem nie wiem po co.
Kurczaków syn zna handlarza, to raz jeden ku tarcia. O, jakie tam dziwy są!
Jak się szybciej jechało? Spacja? Nie. Nie pamiętam. Czekajcie. Kurde, nie pamiętam. Jak się...
Jedź, Płotka.
A, dobra, dwa razy. O! Tu coś się dzieje. Czekaj, czekaj. Co to? Wilki! O! Dobra. O kurwa. O kurwa. Eee, które to było? Nie pamiętam ten ogień, który był Igni chyba. Tak. Ładnie. O, kolejny się pojawił. A, nie dosięgnęło go. A jak będzie z tym drugim mieczem teraz? Zobaczę. Kurwa, kurwa. Czekajcie, czekajcie. Mam ten drugi, czy nie? Chyba wyciągnąłem ten drugi, czy nie? Dobra, zabiję go, bo... Bo zaraz padnę. Dobra. Ja chcę wiedzieć po prostu, jaka różnica między tymi mieczami jest. Hmm. Jeden pewnie na szybko jest, że szybszy, a drugi bardziej mocniejszy pewnie, że na mocniejszych wrogów, może wolniejszych, a drugi na szybszych pewnie wrogów się tak domyślam. Ale który to który, też nie wiem. Dobra. Bierzemy wszystko na razie. Gdzie jeszcze? O, widzę na mapce trochę tych ciał jest tutaj. Znaczy ciało. Zwierzęta to też ciała, czy... Też chyba ciała, nie? Zwłoki może bardziej. Nie wiem. Jakby to był człowiek, to jest ciało raczej, ale nieżywe i... Gdzie on jest? Tu gdzieś.
Tu jakaś roślinka, może zbierzemy. O. O, tu jeszcze coś jest. Co to jest? A. O, ja tego nie zabiłem, ty. Nie wiem, sarna czy coś? Ja nie zabiłem. Tu kolejna. Nie, nie chciałem tego wyciągać. Gdzieś jeszcze tu leżały chyba, nie? O, przywołanie konia, dobra, wiem. Gdzieś jeszcze chyba były. Albo mi się wydaje. Dobra, nie ma niby. Dobra, to lecimy dalej. A, na X. A ja Z naciskałem. O. Dobra, lecimy dalej. No, ta walka mi się bardzo, bardzo podobała przed chwilą z tymi wilkami. Taka... No, może zawalczymy jeszcze raz. A dobra. Łe! Kurwa. Nie zszedłem na czas. Lewy shift, aby biegać w trybie walki. Dobra. O kurde, prawie padłem, patrzcie. Się podleczyć muszę szybko. Teraz dopiero zauważyłem, ile życia mam, a jak walczyłem, to w ogóle na ży- życie nie patrzyłem. Muszę patrzeć na życie w trakcie walki zacząć, bo padnę jeszcze. Padnę, będzie niefajnie. Na razie jeszcze nie padłem ani razu, jest dobrze. Wszystko bierzemy. Ile mięska. Mhm. Ile mięska. Mhm. Nie mogę się bardziej podleczyć? Serio? A, jeszcze się leczymy. Nie, już nie. Jeszcze chcę. Jeszcze trochę. Chcę się podleczyć. Tak chociaż, żeby było więcej niż połowa. To będzie dobrze. No. Może zapiszę zaraz, jak się podleczę bardziej.
O, tu jakiś jest wykrzyknik. Zobaczmy. Dobra, może teraz zapiszemy. Zapis. I zobaczmy tego chłopa.
Co się stało?
Potwory! P- potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że Wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i mlaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Dobra.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Dobra. Yy... V. Dobra. To lecimy po tą skrzyneczkę teraz. Jego. Zobaczyć. Zadanie poboczne widzę to jest. A raczej zadanie poboczne.
Jedź, Płotka!
Ale agresywnie to powiedział Geralt. Jedź, Płotka! Tak. Ej.
Uuu.
Źle jadę. Kurde. O. Czekajcie. Da się to przeszukać? Znaczy zabrać? Co to jest? Nie wiem.
Jedź, Płotka!
Dobra. Ej, gdzie ja mam? A tu chyba, tak?
Odpocznij.
Nie. Gdzie ta jego skrzyneczka niby? Ej. Czemu nie jest narysowane, gdzie ja mam ten w ogóle jechać? O co chodzi? Mapa właśnie. Eee, tu gdzieś. Cenna przesyłka, no tak. O, o to mi chodziło, zaznaczyć, dobra. No i dobra. No tu gdzieś niby, dobra. To trzeba tutaj poszperać, ale może się podleczymy, bo to może być niebezpiecznie, mi się wydaje. Dobra, i poczekamy na życie trochę więcej, aż się podleczymy. O, mogę przeszukiwać, dobra.
Tu jeszcze są. To mogę rozwalić? Nie mogę. To mogę przeszukać? Nie mogę. Dobra, życie powinno chyba starczyć na razie. Te zmysły włączę. O, a nie, to są wrogowie raczej. Ja chcę tą jego skrzyneczkę. Co to? Eee. O, tu coś mamy. A, to trzeba rozwalić za pomocą, tu jest ten znak. Igni, właśnie. E, jak to się robiło? No wiem, jak to się robi. Tak, igni. Łe, to... Kurde! Ja nie wiedziałem, że to wybucha, ej. Te beczki, kurde. Dobra, teraz wiem chociaż, że to wybucha. Te zmysły jeszcze włączymy. Co tu mamy? Nic nie mamy. Tutaj nic. Tu coś mamy, o, kolejne. Zaraz wybuchnie, czy nie? Czemu nie wybucha? Nie wiem. Czemu to nie wybuchło? Nie wiem. Ej, czemu to nie wybuchło? To ja nie wiem.
Jest i wóz.
Czarny proszek. To jad. O kurde, tu przeciwnicy mamy, jakichś przeciwników. Chodźcie tutaj. No chodźcie, chodźcie. A spierdalają. Tchórze, no. Co tak się boją ci przeciwnicy?
Zatańczmy.
Na tych chyba będzie ten mniejszy mieczyk, mi się wydaje. Ten szybszy taki. Dobra. Ładnie. Bierzemy wszystko. Gdzie ta druga gnida leży? Tu.
Tu mamy roślinkę, weźmiemy. O, widzę na mapce trzeci idzie. Ale dobra. Tutaj trzeba, o.
Strzała. O tym nie było mowy. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć.
No, warto, warto. O. Jakiś proszek. Skórę z białego wilka, o proszę.
Wóz jest naszpikowany strzałami.
Hmm.
Wóz jest naszpikowany strzałami.
Diamentowy płyn. O, tu jest coś. Woda... Jaka? Woda książęca. A czekajcie, mogę to... Nie. A, chyba że... I co się stało z tym ulem? A mogę podnieść, czy o co chodzi? O, tak, mogę podnieść, ej. Dobra, fajne. Zajebiste. Dobra, teraz wiem, jak zbierać te ula. Może coś to będzie dawać potem. Gdzie teraz mamy iść? To jest pytanie. O, tu kolejna gnida się kręci. Ale dobra, daleko jest, to nie. Nie ma potrzeby za nim gonić na razie. Eee, tu co jest? E, kwiatki tylko. Nic ciekawego. Tu coś chyba jest. O, właśnie. Zbadaj.
Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
Może się jeszcze podleczymy? No, chodź tutaj, chodź tutaj. Nie spierdalaj. A spierdala.
No, ładnie, dobra. Eksplorujemy dalej to miejsce. Może schowamy miecz? Nie, nie, schowamy, powiedziałem. O. Te zmysły włączymy jeszcze trochę. Gdzie teraz? Bo tu wszystko przeszukaliśmy. Chyba. W sensie tutaj, tutaj w tym terenie. Koło tych... Chyba że... O to chodzi teraz. O to chodziło? Żeby zrobić? Nie wiem. Chyba niezbyt o to chodziło. Tu kolejna, ale to nic nie daje. Tu może coś jeszcze. Albo tu? No to już nic nie ma do przeszukania. No to idziemy dalej. Tylko gdzie? Hmm. Może tu? Nie. Tam jacyś żołnierze, straż jakaś idzie. O, tu jeszcze nie byłem. Tu co mamy? Hmm. Tu kwiatki kolejne. Tu nic nie ma do zbadania. Wilka gdzieś słyszę? Ale chyba daleko gdzieś, nie? Tego jeszcze nie zbadałem tu chyba. O, tu jakieś ślady chyba, tak? O, zbadaj.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
O, i teraz mi tam pisze, znaczy narysowane, żebym tam poszedł. Tutaj, nie? Tak. Ale tu już wszystko chyba zbadałem, czy nie? To zbadałem. Tu są kwiatki. Co jeszcze? O, tu coś jest. O, proszę, mamy.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
Dobra. Jeszcze to sobie rozjebiemy. Chociaż to chyba nic nie daje, nie? Te beczki poza wybuchem. Tak mi się wydaje. Wątpię, że to coś daje z nich. Na razie nic nie leci z nich. Tego jeszcze chyba nie zbadałem, nie? A, nie da się nawet. Dobra. O! O kurde. Uciekamy stąd. Dobra, mamy jego skrzyneczkę. Płotka, chodź. Gdziekolwiek jesteś tu. Co to? Hmm. Chociaż czekajcie. Kusi mnie, żeby jeszcze tu poszperać, może będzie coś fajnego. Do, weź, do zabrania. Czemu nie mogę tych... O. Może to coś da, jak te dwie rozwalę. A, nie mogę dwóch naraz. A, mogę. Ale to wątpię, że... O! A nie, myślę, że mogę zbadać, daj. Zbadać, ale nie. Jeszcze tu była jakaś chyba trzecia chatka. Eee, o tutaj to bym zbadał w sumie. Znaczy posz... poszperał, może coś fajnego będzie tu.
Kończmy to.
No kończmy zaraz, Geraldzie, ale... O kurde. Dobra, podleczyć się muszę, bo... Życia mało. Dobra, ja chcę jeszcze tylko to przeszukać jakoś może bardziej. Ale tu są te toksyczne jakieś te. To, to niezbyt. Nie, tu nic nie ma raczej ciekawego. Dobra, spadamy stąd. Może jeszcze tego załatwimy. Dobra, nie goni nas to nie. Dobra, płotka. Jeszcze się podleczymy. Dobra, przyjdę tam do ciebie już. Chodź.
Teraz którędy to było? Tam do niego? Chyba w tą stronę. Nie, w tą chyba. Jednak. E, gdzie ja? Gdzie ja jadę źle w ogóle?
Jedziemy!
Kurde, nie mogę skręcać myszką, czemu? Jak tak szybko jadę? To jest on?
Teraz wolno.
Tak, to jest on. Dobra.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Mm, trochę namokła, ale jest cała.
Wreszcie uśmiechnęło się do mnie szczęście. I do ciebie też, Wiedźminie. Masz to obiecane złoto. Szerokiej drogi! Dzięki raz jeszcze. Póki żyjemy, Temeria nie zginie.
A mogę to ten? O kurde, sorry, potka. Nie, nie mogę. Myślałem, że to się rozwali te... A mieczem? Nie, też nie mogę. Dobra. A czekajcie, zobaczę sobie. F pięć może. I jak się robi... O, to mi chodziło o inwentarz. Yy, torby podróżno. Torba podróżna. Yy, trwanie. Yy, cechy. Ekwipowanie przedmiotów. Fabularne. Hmm. Ile tego czytania?
Ile? A, dobra, już. O! Teraz tak. Ja chcę zobaczyć, jakie mam y, te. No, nie, a nie ma żadnego. Ty. Co to mi tu? Nie mamy żadnych tych zbroi jakichś. Kładka. Nowych tych mieczy, coś takiego nie mam nic, nie. Dobra, nie mam. Jaki eliksir znowu? Przyciągnij eliksir do jednej z kieszeni na przedmiot. A. Ten. Dobra. Używaj eliksiru w trakcie gry, wciskając R, aby aktywować pierwszy eliksir lub F, aby aktywować drugi. Ale drugiego nie mam, chyba że to. O. Dobra. Dobra. Dobra, na razie tyle tu stąd. Dobra. Jeszcze trochę się podleczymy. Dobra. I to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!